Cześć, siemanko, ja jestem Forever i zapraszam Was do kolejnego filmiku na moim kanale. Słuchajcie, moi drodzy, jest dosyć gorąco ostatnimi yy, dni, ponieważ dzisiaj mamy dwunastego sierpnia, kiedy to nagrywam i jest spory spam, spory strach graczy, ogólnie społeczności C S A, ponieważ następują teraz yy, fale V A C. Spokojnie, wiem, że V A C dotyczy no, w głównej mierze cheaterów, yy, ludzi, którzy korzystają z nielegalnego oprogramowania, ale pięćdziesiąt procent tak mniej więcej przypadków, nie chcę tutaj mówić, że większość, mniejszość, bo nie, nie mam takich statystyk, nie znam takich statystyk, pięćdziesiąt procent dostaje tego bana za nic tak naprawdę, za nic. Je, no mam naprawdę spory spam, jeśli chodzi o wiadomości na Facebooku, o komentarze pod, pod ostatnimi filmami. Na Steamie też mam dużo wiadomości na profilu i wiadomościach prywatnych, że ludzie dostają bana tak naprawdę za nic. Sprawdziłem sobie statystyki banów z ostatnich y, dwóch, trzech dni i ta fala zaczęła się jedenastego, dwunastego, czyli dzisiaj już było troszkę więcej. Ciężko powiedzieć, jak będzie jutro, jak będzie pojutrze. Spróbowałem też poszukać czegoś więcej na ten temat, ale na Reddicie na razie nic na tą chwilę nie ma. Być może jutro, czyli trzynastego, kiedy będziecie oglądać ten film, możliwe, że jakieś informacje się pojawią. Jeśli tak, to dacie mi znać i postaram się to w przypiętym komentarzu jakoś podlinkować, żeby ludzie po prostu mieli tak jakby odnośniki. I widzę też, że właśnie jest dużo tych banów i nie mogę właśnie znaleźć żadnego w ogóle, żadnej informacji, z czego to są bany, jak, jak, jakie jest w ogóle, jaka jest w ogóle przyczyna. Aż sprawdziłem swoje konto, na szczęście nie, bana nie dostałem za nic tak naprawdę też. Jest to wina, i dlaczego akurat zerknę na swoje konto? Jest to wina yy, między innymi, i to jest bardzo prawdopodobne, bardzo niskiego trust factora, w którym siedziało się dosyć długi czas. Jaki to jest dosyć długi czas, co to oznacza? Nie wiem. Szczerze wam nie powiem, nie będę wam tutaj ściemniał. Jeden z widzów przykleił mi post jednego z użytkowników tam na społeczności C S A, jakowo, że ma znajomego, który ma niski trust factor, no bo jak, jak zdefiniować niski trust factor? Przecież nie macie tego pokazanego na, na profilu, tak jak rangę, jak ostatnie mecze, ilość rozegranych meczów i tak dalej. Kiedy jesteście w lobby ze znajomymi i odpalacie jakiegoś matchmakinga, to wtedy tam w prawym górnym rogu, gdzie macie ten czat tak jakby lobbystyczny, to tam jest informacja, kto jaki ma trust factor. Jeśli nic się nie, nie pojawia, no to jest wszystko tam ok, czy tam na zielono. Mogą też być informacje takie narzutu, że dany gracz ma troszkę niższy trust factor od ciebie, albo ma powiedzmy jakiś tam podobny. No ale też jest i czerwony, czyli zdecydowanie niższy trust factor od, od ciebie, załóżmy.
Ja ten trust factor na szczęście mam wysoki i trafiam na normalnych ludzi. I kiedy na przykład ja gram z widzami i staramy się odpalić meczek, no to wszyscy mają niższy trust factor ode mnie. To wynika prawdopodobnie z tego, że od groma tych Overwatchów robię, zresztą sami widzicie, ile ta, ta seria, jak ona się tam długo, długo ciągnie, od, od groma tych odcinków jest na YouTubie. I to jest właśnie jeden z przyczyn, jedna z przyczyn, yy, dlaczego też ten trust factor jest yy, wysoki. Ludzie, którzy mają właśnie niski trust factor, ten czerwony, i są w nim, no tak jak wspomniałem wcześniej, jakiś czas dłuższy, no to oni prawdopodobnie tego waka za nic w tej chwili dostają. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Być może, że to jest jaka, albo jakaś, yy, jakiś błąd w systemie, żeby sprawdzić tak jakby tych, no bo cheater zazwyczaj dostaje reporty, prawda? Za W H, aima, yy, jeszcze tam jakieś za, za chat, za griefing. Ludzie walą im te reporty, więc ten trust factor yy, leci w dół. I być może coś teraz yy, oni testują, możliwe, że cały system testują, że ci wszyscy, którzy mają yy, niski trust, trust factor, le lecą od razu do Overwatcha. No i powiedzmy jakieś tam y, goldy, kałachy te Overwatche oceniają, no i zaznaczają powiedzmy błędnie. No i taki gracz y, może dostać y, Overwatch bana, który potem może się przerodzić w vac bana. Kiedyś, moi drodzy, robiłem też materiał na, na temat właśnie unbanów, czyli zdjęcia blokady, bodajże blokady V A C, czy tam Overwatcha bana, przez, przez Valve, gdzie widzowie też dostawali informacje od supportu, że słuchajcie, jednak pomyliliśmy się, jednak nie, nie miałeś nic wspólnego tam z cheatami, no i zdejmujemy ci blokadę V A C. I takie informacje było, były przekazywane właśnie użytkownikom, między innymi kilku moich widzów dostało, została zdjęta im blokada V A C. Także myślę, że jeśli tutaj ktoś dostał faktycznie niesłusznie tego bana, no to niedługo powinien ten ban zostać zdjęty. Tam pamiętam, że widz chyba dostał dzień czy dwa dni po nałożeniu blokady. Po takim czasie mu tą blokadę zdjęli. Także ci, którzy faktycznie nie cheatowali, są czyści, dostali przez pomyłkę, no to spoko. Wydaje mi się, że nie, musi, nie, może, nie musicie się martwić i nie możecie, a, no nie możecie, możecie się <laughs> martwić, ale nie musicie, ponieważ ta blokada zostanie prawdopodobnie zdjęta prędzej czy później, no bo nie, Valve nie może sobie pozwolić na to, żeby banować, banować po prostu y, wszystkich y, jak leci w tysiącach, prawda? Są też ludzie tacy, którzy na przykład y, możliwe, że myśleli, że nie cheatują, a na przykład korzystali z rzeczy, które no, w C S-ie są niedozwolone, więc w takim przypadku na przykład skin changer, no bo część graczy dalej uważa, że za skin changera nie można dostać bana. No i właśnie tacy, jeśli w tego bana dostali przy tej fali, no to ten ban zostanie. No i wiadomo, cheaterzy, którzy używają W H, aima i tych wszystkich innych bunny hopów, no to wiadomo, że ci nie mają szansy na unbana. Także to jest, wydaje mi się, że Jedyny chyba taki problem, jedyna taka przyczyna w ogóle tej, tej fali banów, że faktycznie może być jakaś tam zmiana, jakieś zmiany testują w systemie, no bo tych zmian w tym waku całym, czy tam w VACnecie, no bo głównie VACnet teraz zajmuje się wysyłaniem demek danego gracza do Overwatcha, gdzie my, gracze, te Overwatche, te demka sprawdzamy, prawda? No i też Valve nie może zaznaczać w patch notesach, w tych update'ach, że coś nagle porobili w tym waku, że nadchodzą jakieś tam wielkie zmiany. Zrobiliśmy konkretnie to, to i tamto, siamto. No i to działa na takiej, a nie innej, powiedzmy, zasadzie. No to wtedy wiecie, no takich rzeczy nie mogą akurat robić, więc wydaje mi się, że to są, trwają jakieś prace. O, na przykład jak ro- robotnicy tam, wiecie, walą rurami gdzieś w piwnicy i nagle nie macie wody, nie? Taka, wiecie, niezapowie- <laughs> niezapowiedziana e, awaria. Boże Jezu, jaka analogia. No ale wiecie, o co chodzi. Także wydaje mi się, że kwestia e, kilku dni, może kilku tygodni i te bany zostają, zostaną zdjęte. Być może w, teraz, w tym momencie, kiedy akurat ten film oglądacie, może któryś z was tego, ten, tego bana tak jakby już nie ma. Także to tyle, wydaje mi się, jeśli chodzi o taki filmik informacyjny, bo to jest też odpowiedź właśnie na te wszystkie e, maile, wiadomości prywatne. Nie, nie, nie jestem w stanie na wszystko odpowiedzieć. Także to jest, ten film traktujcie jako odpowiedź na to, na to wszystko. Ja wiem, ja to wszystko czytam, ale nie, nie dam rady niestety wszystkim wam odpowiedzieć. Także jeśli jesteście czyści, nic nie, nie robiliście, możecie czuć się bezpiecznie. Jeśli coś zrobiliście, a nie wiecie dokładnie co, za co, no to tutaj już mogą być schody. Także to tyle tytułem końca, że tak powiem, tytułem wyjaśnienia. Z mojej strony to wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę. Jeśli wam się film spodobał, przydał przede wszystkim, żebyście się nie, nie, nie stresowali na darmo, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Także to tyle. Dzięki serdeczne i do następnego razu. Pa, pa.